Na program zaprasza Jastrzębska Spółka Węglowa S A, producent węgla koksowego do wytopu stali.
Adrian Kowalczyk, dzień dobry. Żywioł, który niszczy na swojej drodze wszystko. W relacjach sprawdzimy, na jaką pomoc mogą liczyć powodzianie. Wsparcie zapowiedział rząd, ale pomagają też instytucje, organizacje i fundacje, ale też urzędy. W programie także o wielkich inwestycjach, które uratowały setki tysięcy osób. Zaczynamy.
Samorządy wciąż szacują straty wyrządzone przez powódź. Już teraz wiadomo, że naprawa wszystkich szkód może kosztować miliardy złotych. Finansową pomoc w odbudowie zapowiedziała Komisja Europejska. W sierpniu inflacja liczona rok do roku wyniosła cztery i trzy dziesiąte procent, poinformował G U S. To wzrost o jedną dziesiątą procent względem poprzedniego miesiąca. Inflacja w Polsce wciąż jest jedną z najwyższych w Unii Europejskiej. P G G ograniczy wydobycie węgla z kopalni Ruch Rydułtowy. To jeden z wniosków po lipcowej akcji ratunkowej. Spółka wciąż czeka na raport Wyższego Urzędu Górniczego. Ten ma zdecydować, jak długo jeszcze kopalnia będzie fedrować. Piotr Serafin zostanie komisarzem do spraw budżetu, poinformowała szefowa Komisji Europejskiej. Będzie odpowiadać między innymi za tworzenie kolejnego wieloletniego planu finansowego Unii Europejskiej. Trzy poindustrialne zabytki w Bytomiu otrzymają nowe życie. Samorząd województwa przekaże na ten cel blisko siedemdziesiąt dziewięć milionów złotych. Środki pochodzą z unijnego programu rewitalizacji zabytków.
Stopniowo zmniejszył się poziom napełnienia zbiornika Racibórz Dolny, który przechwycił falę wezbraniową na Odrze, ratując tym samym Wrocław i Opole. O wielkich budowlach, które zdały egzamin. Michał Boduch.
Zbiornik Racibórz Dolny, największy tego typu obiekt hydrotechniczny w Polsce. To on ma przyjąć wielką wodę i tym samym zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom województw śląskiego, opolskiego i dolnośląskiego. To około dwóch i pół miliona ludzi.
Po tym, co tutaj zobaczyłem, w jaki sposób to jest zbudowane, po prostu to, to wiem, że mogę żyć, spać spokojnie, że nic się złego nie stanie.
Zbiornik funkcjonuje od czterech lat. Dotychczas przyjmował już nadmiar wody, ale jeszcze nie łagodził takiej fali powodziowej. To będzie jego test. Podobną funkcję spełnia Jezioro Goczałkowickie. Prowadzone tu przez dwa dni wyprzedzające zrzuty wody miały przygotować okolice na najczarniejszy scenariusz.
Objętość tej rezerwy powodziowej, którą tutaj mamy na Goczałkowicach, to jest prawie osiemdziesiąt milionów metrów sześciennych. To jest objętość większa niż objętość fali powodziowej całej z dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Jezioro Porajskie jest zbiornikiem powodziowym dla Warty. Działania prewencyjne podjęto także w powiecie gliwickim. Zwiększony został odpływ ze zbiornika Dzierżno Duże, tak by przyjąć więcej wody z Kłodnicy.
Co chroni nas przed wielką wodą? To pytanie do mojego i Państwa gościa, Linda Hoffman, Wody Polskie w Gliwicach. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, kłaniam się.
Jakie mamy rezerwy powodziowe?
Jeżeli chodzi o województwo śląskie i tą sytuację, z którą cały czas zmagamy się, a zatem powodzi, chronią nas przede wszystkim wielofunkcyjne zbiorniki retencyjne, które posiadają rezerwę powodziową. W Zarządzie Wód Polskich w Gliwicach takich obiektów mamy kilka. Ich rezerwy powodziowe na ten moment są wystarczające, niemniej jednak w momencie, w którym podejmujemy wiedzę na temat prognoz hydrometeorologicznych, które zapowiadają jakiekolwiek ryzyko, dodatkowo przygotowujemy rezerwy w zbiornikach. Poza tym w naszym województwie chronią nas też i robią to bardzo dobrze suche przeciwpowodziowe zbiorniki, takie jak na przykład zbiornik Racibórz Dolny czy też Polderbuków, ale są to też mniejsze obiekty hydrotechniczne, zarówno takie, które na co dzień pozostają suche w gotowości do przyjęcia wód w czasie wezbrań, ale też i mniejsze to obiekty wielofunkcyjne. Ponadto mamy oczywiście sieć obwałowań rzecznych, wały, które są zlokalizowane w województwie śląskim na rzekach, a Wody Polskie e, gospodarują łącznie ponad pięcioma tysiącami kilometrów rzek w województwie śląskim i opolskim. Mam tutaj na myśli Wody Polskie w Gliwicach. Zatem zarówno tej pracy, jak i tych elementów zabezpieczeń jest naprawdę dużo. Niemniej jednak, jak pokazała ta sytuacja, z którą borykamy się od minionego tygodnia, zawsze może przyjść niestety większa woda aniżeli ta, na którą jesteśmy przygotowani.
Czy obiekty hydrotechniczne zdały egzamin?
Ta infrastruktura, którą dysponujemy, zadziałała. Wszystkie obiekty były w pełni sprawne technicznie i wszystkie pod tym względem spełniły swoją rolę i swoją funkcję. Niemniej jednak w momencie, kiedy opada wysoka woda, my jako Wody Polskie, administrator zarówno cieków, jak i zbiorników, przystępujemy do pieczołowitej oceny ich stanu technicznego. Te rzeczy już w tej chwili się dzieją, nasze czynności terenowe trwają, więc myślę, że po ich zakończeniu, a przede wszystkim po tym, kiedy ta wysoka woda opadnie, będziemy mogli tę sytuację ocenić miarodajnie. Natomiast to, co możemy powiedzieć z całą pewnością w tej chwili, to to, że wspaniale spisuje się jak dotąd, piętrzący po raz pierwszy w takich warunkach powodziowych wodę wezbraniową rzeki Odry, zbiornik Racibórz Dolny. Czasza tego zbiornika po raz pierwszy w historii jego funkcjonowania przyjęła ponad sto czterdzieści siedem milionów metrów sześciennych wody. Jest to ogrom masy wody, która, gdyby nie zbiornik Racibórz Dolny, trafiła wprost do koryta Odry, powodując ogromne spustoszenie w miejscowościach położonych poniżej, nie tylko w województwie śląskim, ale przede wszystkim na Opolszczyźnie, a zatem w Kędzierzynie-Koźlu, w Opolu, w Brzegu, również pewnie też w Oławie, ale także byłoby to dużym zagrożeniem dla samego Wrocławia.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Wielka woda pochłonęła często dorobek życia tysięcy osób z kilku województw. Rząd zadeklarował pomoc. Osoba poszkodowana w wyniku powodzi może otrzymać dziesięć tysięcy złotych bezzwrotnego wsparcia na najpilniejsze potrzeby. Składa się na to osiem tysięcy złotych z pomocy społecznej i dwa tysiące z zasiłku powodziowego. Na remont lub odbudowę budynku gospodarczego przewidziana jest kwota do stu tysięcy złotych, a budynku mieszkalnego do dwustu tysięcy złotych.
Przedsiębiorcy dotknięci powodzią mogą ubiegać się o przesunięcie terminu lub umorzenie składki na ubezpieczenie społeczne. ZUS uruchomił też specjalną infolinię. Przedsiębiorcy z terenów objętych powodzią mogą opłacić składki za okres od pierwszego sierpnia do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dopiero w przyszłym roku w terminie do piętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Robimy wszystko, by pomóc przedsiębiorcom, którzy zostali poszkodowani w związku z powodzią. Zakład Ubezpieczeń Społecznych na specjalnie oznakowanych stanowiskach przygotował dla naszych przedsiębiorców ekspertów, którzy będą pomagać, wspierać, udzielać informacji.
Wystarczy, że złożą oświadczenie, że zostali poszkodowani przez powódź. Od opłaconych w ten sposób składek nie będą naliczane odsetki za zwłokę. Przedsiębiorcy opłacający składki na własne ubezpieczenia mogą także wystąpić do ZUS z wnioskiem o ich umorzenie. Sam proces ma być uproszczony do minimum. Nie tylko ZUS, ale również Krajowa Administracja Skarbowa z pomocą dla poszkodowanych przedsiębiorców. O szczegółach porozmawiam z gościem relacji Katarzyna Klos, Izba Administracji Skarbowej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na jakie ulgi mogą liczyć przedsiębiorcy i w jaki sposób muszą to wykazać?
Krajowa Administracja Skarbowa wspiera przedsiębiorców, którzy w wyniku nawałnicy zostali, znaleźli się w trudnej sytuacji. Mogą oni złożyć wnioski między innymi o rozłożenie na raty należności podatkowych, umorzenie zaległości podatkowych bądź odroczenie terminu należności podatkowych. Dostępna będzie możliwość odroczenia terminu zapłaty dla przedsiębiorców dotkniętych powodzią w zapłacie najważniejszych podatków, to jest V A T, P I T i C I T. Organy podatkowe będą w pierwszej kolejności rozpatrywać wnioski powodzian, jak również wydawać od ręki zaświadczenia takie jak dotyczące przychodów, dochodów czy też o niezaleganiu.
W jaki sposób przedsiębiorcy w tej sprawie mogą kontaktować się ze skarbówką?
Została specjalnie uruchomiona infolinia pod numerem dwadzieścia dwa czterysta sześćdziesiąt pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści, która jest czynna od ósmej do osiemnastej, jak również przedsiębiorcy mogą składać wnioski bez wychodzenia z domu poprzez stronę biznes kropka gov kropka p l, jak również przez konto w e-Urzędzie Skarbowym. Zachęcamy również przedsiębiorców do umawiania wizyty w, w Urzędzie Skarbowym na dogodny termin i godzinę. Wtedy ekspert jest w stu procentach do dyspozycji podatnika, jak również może odpowiednio przygotować się na dany temat.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Przypominam o jeszcze jednej akcji. T V P trzy Katowice wraz z Dziennikiem Zachodnim i Caritas Archidiecezji Katowickiej rozpoczęły zbiórkę dla poszkodowanych. Pomóc może każdy. Puszki, konserwy, koce czy makarony można przynosić do katowickiej siedziby Telewizji Polskiej przy ulicy Telewizyjnej jeden lub do siedziby Caritas przy Wita Stwosza w Katowicach. Pomóc można też finansowo, wpłacając dowolne kwoty na konto Fundacji T V P z dopiskiem Razem dla Was. Dwóch mieszkańców z Rudy Śląskiej zatrzymanych za szabrownictwo w Lewinie Brzeskim w województwie opolskim do zabezpieczenia resztek majątków osób, których dotknęła powódź i które musiały zostać ewakuowane, zadysponowano ogromne siły policji i wojskowej żandarmerii we wszystkich województwach, które dotknęła powódź. Gdy woda opada, pojawiają się oni. Szabrownicy, żerujący na ludzkiej tragedii, wykorzystujący nieobecność, utraty reszty majątku obawiają się ci, którym wielka woda odebrała już niemal wszystko.
Była wiadomość właśnie, że policja złapała. No boję się, bo ja mam mieszkanie na dole, jest zalane. No co wszystko zostało, to co tam było. To trochę się boję o mieszkanie. Dorobek całego życia.
Lewin Brzeski w województwie opolskim zalany w dziewięćdziesięciu procentach, odcięty od świata. To tu zatrzymano dwóch szabrowników. trzydziestodziewięcio i czterdziestolatek pochodzą z Rudy Śląskiej, jeździli po okolicy skradzionym samochodem. Przy sobie mieli narzędzia, też kradzione. Czekali na okazję, to recydywa. Jeden z nich jest poszukiwany za kradzieże i oszustwa w Zabrzu. Grozi im do piętnastu lat więzienia.
Przedstawiono im zarzut kradzieży z włamaniem w trakcie kontroli terenów zalewowych, którą podejmowali zarówno strażacy, jak i policjanci. Strażacy zauważyli na drodze w okolicy Lewina Brzeskiego samochód, w którym siedziało dwóch mężczyzn, no, którzy zachowywali się w sposób, można przyjąć, nerwowy.
Z tego powodu z zalanych terenów nie każdy chce się ewakuować. Tu w Chałupkach pod Raciborzem po ewakuacji mieszkańcy czują się jednak bezpiecznie.
Raczej spokojnie. Tutaj spokojnie, bo tutaj jest ten teren taki przez policję, przez straż. Tutaj to jest pilnowane, także spokojnie.
Nie, nie, tego się nie obawialiśmy tu. Z tamtej strony, od strony Czech nie było możliwości dojścia, bo też było wszystko zalane. A tu na skrzyżowaniu stała policja, straż, stali na okrągło dwadzieścia cztery godziny.
Do zabezpieczenia mienia osób dotkniętych powodzią i polowania na szabrowników skierowano duże siły policji, a nawet wojskowych żandarmów z noktowizorami i termowizorami. To właśnie oni mają chronić dobytku ewakuowanych osób.
Ostrzegamy potencjalnych złodziei. Wszystkich, którzy będą chcieli się wzbogacić na krzywdzie ludzkiej zamiast pomóc powodzianom.
I podniosą rękę na ich mienie, spotka bezwzględna reakcja organów ścigania. Policjanci, także nieumundurowani z pionu kryminalnego, są wszędzie tam, gdzie trzeba pilnować dobytku tych, którzy na czas powodzi zmuszeni byli udać się w bezpieczne miejsce.
Zero tolerancji, bezwzględne, szybkie i surowe karanie szabrowników, zapowiedział rząd.
Wobec tych, którzy e, będą postępować w sposób ohydny, haniebny, najgorszy z możliwych w tym czasie. Wobec szabrowników, wobec złodziei, wobec przestępców, którzy się na taki czyn poważą, zastosujemy wszystkie możliwe środki i siły.
Na terenach powodziowych pracuje blisko dziewięć tysięcy policjantów i pół tysiąca żandarmów. Walczą nie tylko z żywiołem. Wszystko to po to, by nikt nie mógł wzbogacić się na nieszczęściu. To wszystko na dziś. Zapraszam za tydzień. O tej samej porze. Do zobaczenia.
Na program zaprosiła Jastrzębska Spółka Węglowa S A, producent węgla koksowego do wytopu stali.